Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z tej strony Ngelo Querro, a to tytuł Metro Exodus Enhanced Edition. Ulepszona wersja specjalnie pod karty graficzne z RTX została dodana dzisiaj o godzinie 17 dla każdego posiadacza Metro Exodus. Nie dziwne zatem, że Metro Exodus pojawiło się również w Humble Bundle na ten miesiąc. Jestem ciekaw tylko, jak będzie ten tytuł prezentował się w ulepszonej wersji. Wcześniej nie miałem jakoś specjalnie styczności z Metro, jedynie zagrałem w Metro 2033, z tego co pamiętam, i przeszedłem nawet nie wiem czy połowę gry. Jakoś nie miałem weny do ogrywania tego tytułu. Dużo lepiej podszedł mi Stalker, chociaż wiadomo, to są dwa różne światy, można by powiedzieć. Ale wciąż rozgrywający się w klimatycznym rejonie rosyjskich terytoriów. Odkąd nagrywam w sumie na YouTubie, miałem gdzieś tam w planach zaczerpnąć Metro. Jednak tutaj bardziej skłoniła mnie ta wersja Exodus. Po tej serii może wezmę się za starsze tytuły, aczkolwiek pragnę przypomnieć, że jutro mamy premierę Resident Evil Village, więc to też będzie taki, można by powiedzieć, główny cel. Na moim kanale oczywiście. Dobrze. Jesteśmy po klimatycznym intro. Gra się załadowała dosyć szybko. A new downloadable content is available. DLC nie chcę akurat, bo DLC to szczerze powiedziawszy no Humble Bundle nie miało w swojej paczce. Zobaczmy, jak to wygląda pod względem graficznym. Resolution wiadomo, aspect auto, quality ultra, o proszę. VSync jest full, no bo to pod nagrania typowo. Niestety nagrywam w 60 fps, w związku z czym gdybym miał wyłączony ten licznik i przekraczałoby 60 fps, to mogą wystąpić ściny. Motion blur jest high, Ray tracing ultra, Nvidia DLSS jest quality, Hybrid Reflections, VRS 2, nie wiem co to jest w ogóle. Hairworks off, nie wiem, Advanced Psychics, nie wiem, wolę tego nie ruszać. Tessellation on, Field of View na 0. Skoro tak zaklepało, wolę tego nie ruszać. W związku z czym zacznijmy nową grę.
Slot pierwszy i nowy slot. Nie, nowy slot, nie wiem co slot pierwszy. Recommended for regular FPS player. Normal.
I still remember life before the war. I remember that we used to be different. Used to live up there, on the surface. We used to be the masters of the whole world.
No, trochę przycięło z początku, jakby nie spojrzeć.
We built gigantic cities of glass and steel. We crossed the oceans at will. And we also conquered the skies. There used to be 7 billion of us. We were not born for life in the tunnels. I was born to breathe fresh air, and I remember it.
Jedziemy sobie pociągiem. I tutaj dzieje się już coś złego. Jesteśmy świadkami swego rodzaju rebelii, z tego co widzę. No, przykre widoki niestety. Ale jeśli będzie jakiś kataklizm, przypuszczam, że tak to będzie wyglądać.
The 7 billion were wiped out by the last war. Only 50,000 managed to survive underground, with the surface poisoned, burnt, and teeming with horrible monsters. One day the radiation on the surface might subside, and our grandchildren or their grandchildren might be able to return there. At least that's what my brothers in arms from the Order believe. Basically, there was no hope for us right off the start. Still, we humans are just too bad at surrendering. We tried to make the best of what we had, banded together, and worked to make the Metro our new home. After all, it might well be the only place left on Earth for humans to live. For a time, we thought we could make it. But, regrettably, the war didn't kill our bad habits. In the relative safety of the tunnels, corruption festered. And when danger came from above the ground, only a few of us stood against it, our numbers dwindling by the day.
O tak, te kreatury pamiętam.
But I remember we were born for a better life. And I can't accept that I'm destined to grow old and die underground. I don't care if I'm called an idiot. But if even a single shard of the old world still exists out there, I have to find it.
O, proszę, jakie widoki. Znaczy no,
Between endless years of hopeless existence and even a single moment of hope, I must choose hope.
z jednej strony piękne, z drugiej strony przerażające.
I must find that signal.
Szczerze mówiąc. No, widzę, że będziemy mogli sobie tutaj pooglądać troszeczkę to miasto. Nawet coś tam lata, jakiś zmutowany gołąb, <laughs> tudzież nietoperz. Tak a propos, on wyskoczył z tego pociągu, czy co? Jak będę miał szansę, to spojrzę do góry. No proszę, a to my jesteśmy. Słychać promieniowanie. O. Uważaj, panie. Okej, zanotowałem, że nagranie przycina jednak, mimo wszystko, więc spróbuję ten V-sync jednak wyłączyć. Zobaczymy, jak teraz to będzie wyglądać. Się okaże. Co my tu mamy? Da się tu wskoczyć? Nie da się wskoczyć.
Przytrzymać E, ok. Oho. Jakieś pająki tu biegają w ogóle, fu. Eee. Eee, po ręce mi łazi. O. Skubany. Dobra, wyłącz ją, bo ci się wygazuje. Coś tam biega i coś tam krzyczy na mnie. Pająki żyją w takim klimacie w ogóle? Coś mi się tu pojawiło. A, magazynek jest, okej. Dobra, przeładowałem sobie. Na wszelki wypadek. Idziemy dalej. Aha, pajączki tu czekają. Yumi, yumi. Dawaj tą latarkę. Boże, nie latarkę, tylko... Co to za śmiech? Mój? Coś tu buczy na mnie. No bo to jakieś halucynacje? Ci ludzie w najlepszym stanie to nie są, jak widać. Ciemno tu źle i niedobrze. Właśnie, jeszcze jedna sprawa. Czy tu na wideo jest coś takiego jak pełny ekran, okienko i tak dalej? Ja tego nie mogę cofnąć teraz. A, tutaj, okej. No dobra, nie da się, to się nie da. Kolejna sprawa, bo zapomniałem o tym spojrzeć. Na to spojrzeć w ogóle.
Nie ma tutaj zmiany języka. O, tekst jest. Polish. Dobra. Mogłem sprawdzić to co prawda przed, a nie teraz po fakcie, no ale myślę, że wybaczycie. Coś się tam dzieje. Tu jest napisane, nie mam pojęcia. Ale coś tu słyszę. Czai się. Nienawidzę pająków. Trzeba ich palić. Trzeba je palić. Ło! Okej. Okay. Coś się chce bić chyba. Uff. Reszta uciekła. Nowa notatka. Naderwany notatnik. 11 sierpnia. Jesteśmy... Na razie wszystko gra. Spotkaliśmy raptem kilka szczurów. Ekipa wyładowuje dezynę. 12 sierpnia. Mamy za mało ludzi do obstawienia wszystkich blokad. Kola poszedł po ochotników, a my chwilowo skupimy się na platformie i śluzie. Wygląda na to, że naprawy zajmą Michałyczowi trochę czasu. Mechanizm zardzewiał. Na amen. 13 sierpnia. Zabiliśmy kilka wartowników. Bestie dostały się niepostrzeżenie do środka, przechodząc pod schodami. Przebiegły skurczybyki. Ja nie przeklinam akurat, także wiecie. Napęd śluzy padł. Michałycz nie obiecuje, że uda mu się go naprawić. Kończą nam się filtry. Musimy improwizować. Chyba zaspawamy bramę jakąś blachą, a później pomyślimy, co dalej. 14 sierpnia. Na górze jest całe stado wartowników. Jeszcze nie zaatakowały, no ale Kola przyniósł sprzęt spawalniczy, tylko że nie możemy go wykorzystać. Gdy tylko bestie słyszą jakiś dźwięk, natychmiast zaczynają wyć. Na razie zdecydowaliśmy się zostawić kilka pułapek. Więcej nie ma. No i zostawili tak pułapki, że chyba im się poginęło trochę. O ty skubany.
Co to tak dzwoni? Może to się okaże, że to my jesteśmy ten kola cały. Nie, nie da się strącić garnuszka. W nie najlepszym stanie jesteś, kolego. Dobra, na pewno musimy iść tutaj. Z tego, co widzę. Uuu, nie. Nie da się go chwycić. Szkoda. Przydałaby się taka wieżyczka. O, skubany. Coś lub ktoś tu wyje. Generalnie sytuacja nie wygląda najlepiej. No dobra, chyba raczej zginiecie wy w końcu. Dobra. A, w ten sposób było trzeba to załatwić. Mogłem tak od razu. Odejdź stąd. Ech, całą amunicję straciłem, no. Wow. Nie daj się. Musi mieć strasznie ostry ten nóż, że on tak wchodzi jak w masło. O.
The watchman got someone! Alyosha! Demir, you! Help the man!
O, biją się o mnie. Fuh.
Hold on, we're coming! Keep us covered! Don't worry, everything. Hold on! We'll get you out. Whoa! It's Artyom!
Artiom.
Artyom, what the hell? Is he all right?
He's hurt! Come on, Artyom, stay with us.
No raczej, że jestem ranny i to tak poważnie.
Why are the lights off?
It's nighttime at the station. Don't worry, I told the doctors they'll be expecting him.
I got it, I got it, open up! Go!
Here come his partners. Looks like Artyom's been on another one of his mad trips up top.
Poor kid. Hey, Duke, wait a minute.
D6.
Where to now? Left, across the square. Hey, Damir, do you think the Colonel knows what Artyom been up to here? How am I supposed to know?
Fajny ten schron mają.
Ask him yourself. He radioed from the ring, said he'd be here tomorrow.
Chociaż szczerze mówiąc, teraz to liczy się nasze życie.
Hey, you, leave him alone. I killed him myself with my slingshot. <laughs> Let him learn to stand up for himself. How else can he hope to survive in the metro? Rise and shine, people! Hang in there, Artyom. You're gonna get a fresh dose of Spartan blood now.
<laughs> Humor nigdy nie opuszcza. No proszę, Artiom się obudził.
Artyom, are you awake? It's okay. The doctor said you'll be fine. Are you trying to kill me with worry? What if next time you don't return from the surface? There's no one out there, Artyom. No one to find, no one to talk to. If there was, don't you think they'd be here already? We've talked about this again and again. You have to accept it. There's only us.
Colonel! Hello, Alex. There you are, you stubborn fool. How many times are we going to have this conversation? I don't care if you kill yourself over this silly dream of yours, but don't you see what you're doing to my daughter? Your wife?
Dad, please.
The Order is short on men after the battle for D6, but you leave. People need you, and you pursue your selfish obsession. But now this shit has to stop! There's only Metro, nothing else. And the Order is here to defend it. Because if not us, then who?
You look fine to me. So get ready to go. Then we'll discuss your transfer to Polis. Come, we need to talk.
A więc Anna jest naszą żoną.
I'll get the doctor. Artyom, please, promise me this was the last time. I'll see you later.
W Wolfensteinie była Anna, w Metro Exodus jest Anna, wszędzie są Anny.
Artyom, we managed to bring you back from the brink, but people are giving you their blood, which could save so many wounded, and you keep bringing it back irradiated. Don't you think that is unfair? Let me put it this way. I can't promise I'll be able to bring you back next time.
No dzięki. Pomocny jesteś, lekarzu. Ale fakt faktem, ktoś mógł na tym skorzystać.
Still, one thing those guys are damn good. They brought Artyom here just in time.
They sure are. I cannot remember the last time I saw a bunch of healthy and fit people down here.
Ja chcę stąd wyjść, tak?
Yeah, me neither. It's a shame they spend so much time on the surface.
Anna, I told you 100 times already. You must come back to Polis.
I left the order, and now nobody gets to decide for me.
Well, sadly, it's their job.
As for Artyom...
Enough.
Job or no job, it will keep doing that.
Artyom this, Artyom that. Like a broken record.
Well, not everyone can stand being cooped up down here.
Had the guys not made it in time, you'd be a widow now.
And why not?
Stop it!
It's what's kept us alive up to now.
No, you stop it.
Huh. And how long do you think that's going to last? How many kids are there in the station? In the whole metro?
Dostanę się tu? O, biedny dzieciaczek.
We will be left here in 10 years.
10 years? We'll be lucky if we make it halfway there.
Uncle Artyom, don't worry. I believe you.
No antibiotics, no suits at all. Which is why we can't afford to have our best fighters taking
Will you take me with you when you find the clean place outside?
Oczywiście, że tak.
unnecessary risks. What will we do with all the Spartans go down with radiation poisoning like Artyom and the Nazis try something?
Wujek zabierze wszędzie, wujek jest najlepszy.
I'm so tired of explaining this to you.
That's exactly why they go up there.
Dad, I won't come back without Artyom, and he...
They know we can't save anything by hiding in our hole.
A on tu jest.
Oh, I can't believe my eyes. Artyom, you're all right. You gave us a scare, brother. Artyom, how are you, friend? I see you're all right.
Pardon me, gentlemen, give way!
This calls for a celebration.
Artyom, few more scars and you will be completely irresistible to any woman. Speaking of which, how are the nurses in the hospital?
Alyosha, you're your usual self. You just stop crowding him. Brother.
Welcome back, Artyom.
Ah, Privet, Artyom.
All right, you're all dismissed. I give you 2 hours, people.
O Jezus, taki poważny.
Yeah! Oh, it's official.
Yeah, I knew it!
You guys are like kids.
So I brought something.
And here we go again.
Nie, no, wygląda to dobrze.
Please, let's not repeat the last time.
Hold on, Artyom!
Powiem szczerze, że graficznie jest całkiem okej. Tydzień później, wow, pobalowali.
And? More of nothing? Artyom, the only thing I can hear is that Geiger counter ticking.
Co ja na to poradzę?
<sighs> Yes, and there's also those damn things. Calling all the time. Let's go home, dear, please.
Tu się coś odwali niedobrego. Ale to będzie temat na kolejny odcinek.
Don't you think I'd also love to live on an ocean beach or in a green forest? But what good are these fantasies in a silent world? Silent, Artyom? Because it's dead.
I tak jak mówiłem,
We take our time. Time to replace our filters.
w tym momencie zakończymy sobie ten krótki odcinek jako wstęp do Metro Exodus Enhanced Edition. Koniecznie dajcie znać, co o tym sądzicie. Również zapraszam do pozostawiania lajków, subów, komentarzy. Jakie według Was ustawienia graficzne będą najlepsze, jakich ustawień graficznych wypróbować. Służę pomocą. No i co, jesteśmy w kontakcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Metro Exodus, a już niebawem odcinek Resident Evil Village. The Hood, Outlaws and Legends. Trzymajcie się.